W dzisiejszym odcinku ekipa Pokera składająca się z młodzieży zmierzy się z bardzo doświadczonymi wędkarzami. Zobaczymy, kto złowi więcej kilogramów ryb. Będziemy oczywiście łowić na grunt i spławik. Stanowiska już wyznaczone, także zaczynamy. Czy damy radę ich pokonać w tym wędkarskim starciu? Chyba może nas uratować tylko łut szczęścia. Zapraszam na wędkę.
O.
Brawo.
Wuja złapał wielką rybę tutaj.
Lubię, patrzcie.
Piękny jest, nie?
Jak no nie?
Się zerwie, uwaga.
Nie, nie rób, nie. Dobra, jest, mam, jest.
Siedzi.
Kto wygra poker? Nie wiadomo, nie?
Oczywiście, że ekipa Pokera, ale zobaczymy.
No. Zobaczymy, czy ja nawet wygram.
Do jakiej ekipy należysz?
Dobra.
Witam was w kolejnym filmie. Dzisiejsze zawody odbędą się na naszym zbiorniku. Jest ekipa Pokera.
Podczas przygotowywania zanęt nagraliśmy pierwsze branie.
Kaptur ktoś.
Mam pierwszą rybę.
Przysiądź mi kaptur.
Ale jest piękny, nie?
Piękny linek. Jedzie taki.
Ile? Tak równo, równo, równo.
45 ma.
40...
4.
Tyle, no.
5.
45 ma, no. Tylko, nie? Ale jest bardzo długi, nie? Także możemy go wypuścić, nie?
Piękne.
Idziemy teraz ładnie go wypuścić. Pierwsza ryba dzisiaj. Ładnie, nie?
Długo tak jak jeszcze, żeby Alanek go chwycił. Ole, a ty... O, ale taki ma siłę, nie?
Poszedł pięknie, nie? Jak twoje emocje, Pawełek?
No jest.
Ej, to jest znowu wodospad.
To jest znowu na moją wędkę. Pierwsze.
No, pięknie.
I znowu lin.
Jest kolejne branie z zawodów, tutaj się widzimy.
Karaś? Słuchajcie, ale powoli, nie?
Złoty karaś jest.
Powoli go. Powoli go.
Jest czas.
Nie, dajcie mu pływać, dobra? On się zmęczy. On jest słabą rybą, nie? Także.
No karaś się, ten złoty się ukaże, bo on jest bykiem takim.
Słaba ryba, nie?
No nie, bo mu się zerwie.
No to samo, nie? Wszędzie to samo mamy.
Weź.
Bez gizy to nie ma co też, nie?
Pomóż. O, jest.
Jest, dawaj, chodź spokojnie.
Zwykły.
Nie, mój zdaniem złoty, złoty, no się widzę.
Zły.
Złoty, złoty.
Można, nie?
Teraz go! Podjeżdżaj, złoty, no i co?
Ale wielki!
Mówiłem, że złoty.
To jest złote?
Złoty, no.
Chyba.
Złoty, nice.
40 około, dobra.
Chyba.
Nice, zajebisty.
Pokażcie, pokażcie, pokażcie.
To nie jest złoty.
Pamiętasz go, ja, nie?
Jest byczek, ja.
Zahaczył się o ten.
Ładna sztuka. No.
Bo ja pamiętam, czy go pamiętasz.
2-0.
Ej.
Oni ostatni przyjechali, jakie miejsce mają.
Ej, sprawdzimy, czy pamiętasz go. Pamiętasz go, ja? Jak mieliśmy Amura, pamiętasz go ja wtedy?
O, idiot.
Z Matim. Byliśmy wtedy w nocy z Eweliną, pamiętasz? Kojarzysz go?
Nice. To idziemy do kołyski z nim, widzowie.
To Mati Garb, nie?
0. Wiecie, ja go odhaczę.
Zacznę nagrywanie, zacznę nagrywanie.
Albo zacznę.
Ale wielko jest to dużo.
Zobacz, jaka piękna ryba.
Piękna rybka.
Paweł, jak weź podejść do niej.
Piękny karaś. Patrzcie.
Dobry.
To jest ich pierwszy złoty karaś, nie w życiu.
No.
Widziany.
I jeszcze taki duży.
Ale ładny. Kurde. Podoba się.
Brawo, Pawełek.
Nie, ten w ogóle gówno człowiek. Co, czekaj.
Podejdź go.
Dobra, jak to wezmę, bo to przeszkadza.
Weź tak, za tak od dołu, dobra?
Daj.
Jest... Patrzcie to.
Odejdź nam.
Mati. Pamiętasz tą rybę, nie? Mam zdjęcie z tobą, nie? Pięknie.
Zawsze szczupaka chciałem, albo suma.
Także wypuszczamy rybę za chwilę, odchodzimy ją i tyle, nie?
Moim tego karasia, weź.
Mati, wypuść go.
Daj mi. Ręki. Bardzo duże emocje. <laughs>
Pięknie poszedł. Jak emocje?
Bardzo duże.
Zajebiście, widzowie, się dzieje dzisiaj, nie? Zawody 2-0 dla Pokera.
Jeszcze raz, Mati.
2-0 wygraliśmy, nie widzowie. Dajcie lajka i suba i na TikToku.
Ale Mati, jeszcze ci medali, nie?
No. I drugą.
Zawody się kończą o 18.
No
3-0.
Jak 3-0.
Nie.
Wagowo się liczy.
Aha, no dobra.
Powoli, Mati, nie? Powoli.
No karoskę mają. Na popka żółtego, nie?
Tak.
I tylko jedna wędka, i to jest...
Ale bo ja patrz.
Damian, tamta... I to ile mamy kilo już? <laughs>
Ej, a Mikołaj jebnie tą dziesiątkę, jest pozamiatane. <laughs>
Nie ma takiej opcji w ogóle.
Nie ma szans.
Także zobaczcie, taki karaś teraz spadł. Walka nawet dobra i wypuszczamy, nie, poker?
Ja go ciągnąłem, a to on nie widzi.
Pysk teraz będzie miał śmieszny, patrzcie. Rozerwany ma, nie?
Matiego dzisiaj pierwsza ryba, elegancko, nie?
No, jeszcze drugą będę ciągnął.
Kokuś.
Dobra. No dawaj. I poszedł. Karaś ładną walkę dał w miarę, ale jest dość mały, nie? Do zawodu się za bardzo nie liczy. Naliczy nam za niego 300 gramów, nie?
Czekamy na kolejne ryby, nie?
Czyli kolejna ryba. Jest piękny linek, ładny.
No, Alin.
Dawajcie, dawajcie. Powoli, nie? Dobra, powoli.
Malutki.
Mati holuje.
Małego lina, ale walczy.
Może Mati, nie? Damian.
Ma siłę.
To jest Alin. Ty nie widziałeś?
Ale mały!
No.
Mati zmierzy rybę teraz.
Jest.
Około 30 cm, nie?
30, no.
33.
33 albo 30.
Dobra, Mati, weź go w ręce sobie.
Mamy.
Ja go chorowałem.
Piękna, nie? Fajny linek. Młody.
Tak za mocno się nie zahaczył, trzeba go trochę odpalić.
Spójrz na mnie. Odchodź go. Dobra, jest git, dobra.
Skojarzenie profesjonalne.
No dobra, wypuść go, Alanek. Ja już będę nagrywać kolejną rybę.
Ja to zawsze za to.
Mati, mamy rybę kolejną, nie? Dawaj. Wypuść go, wypuść go, no. Wziąć podbierak, czy jak? Mam jakąś rybę tutaj. Na bata, zobaczcie, jak się ugina. Lin. Nic nie dam. Zwincie, zwincie, zwincie. Mati, zwinij wędkę, zwinij wędkę.
Dobra, siedzi.
Piękny jest.
Czekaj,
Dokładnie.
Ładny.
Mówię?
Nie wiem, czy to nie jest ten sam czasami, nie? Taki też był, nie? Mati, co powiesz?
No.
Walka była, nie?
I teraz przegramy.
Na spławik.
Ja.
Ale teraz ja go.
Kolejny lin, właściwie taki sam praktycznie, nie, Mati?
No chyba nie, bo...
O nie, jest inny trochę. Widzę, że jest inny. Polejcie go wodą. Pawełek.
Dobra, dobra, daj.
O, pierwszy raz dotknę rybę dzisiaj, ale ładny.
Dobra. Teraz go...
Uwaga.
Dajcie lajka, suba i serduszko na TikToku.
Widzowie, kolejna ryba.
Mama, daj, ej, do tej pory.
Czemu?
Zobaczcie, piękna ryba. Kolejna. Liny dzisiaj tak biorą.
Tak. Kubuś, dobry piłkarz, który gra z nami, będzie wypuszczał pierwszy raz rybę. Taką dużą w sumie. Chodź.
Chodź. Daj ręce. No, trzymaj. No. Trzymaj go. Puść. No i puść ją tak, popnij. Ale fajnie. Płynie.
Fajnie, nie?
Mamy rybę, uwaga.
Brawo.
Wuja złapał wielką rybę tutaj. Ładną.
4 kg to prowadzi, widzicie?
Jak prowadzi? To ma 4 kilo?
Chodź, wciągnij tutaj.
Puść, puść, puść.
2,5 most, 2,5 z podbierakiem, to jest tym 2 kilo.
2 kilo, no dobra. Miałeś rację, wuja.
Nie mam wagę w oczach.
Do niego.
No karocha, nie?
Gdzie karas, nie?
A czy to jest?
Piękny tutaj karpik. Naszego wuja.
A czy on jest ciężki?
O, piękny jest, nie? Zobaczcie, widzowie. Ładny karpik, 2 kilo.
Mhm.
Wuja ma teraz na koncie 2 kilo, mamy 4.
No tą kulkę. Żółtą kulkę.
Super. Pięknie, wypuszczamy go teraz.
Tak. Ej, Kubuś.
Dobrze, wypuszczamy teraz karpika teraz. Alanek, co powiesz?
Bardzo duże emocje. Aż. Taki ładny karpik.
No.
No. Widzowie, dajcie lajka i suba, nie? Ja tego wpuszczam. No, puszczaj. Ach. Widzowie, czekamy na kolejne nasze ryby i no, teraz idziemy grać w piłkę, może coś weźmie, widzowie.
Nagrywam, no jestem. Jest karp, finałowa ryba zawodów.
Ej, mogę? Siła.
Ty dziadek już pojechał? Mhm. Czyli podanie, podanie. No to 19 jest, nie?
Nagrywaj go tak ładnie, nie?
No.
Jest ryba?
Że jest karpik, no, jest karpik.
Nie za mocno, nie za mocno, nie, Damian.
Nie za mocno, ej. Czekaj.
Nie, ona po prostu pływa, nie?
Daj go, daj go.
Bo się zerwie. Uwaga.
Nie, nie rób, nie rób tak.
Jest nasza, albo nie jest, kurde.
Jak to będzie zerwane.
To jest mogę,
Dobra, jest, mam, jest.
Siedzi.
Mam.
Czyli wygraliśmy na pewno już.
Czekaj.
Dobra, jest karp.
Zobaczcie na to, ile ryb.
No, kara się dziadka. Tyle, dziadek zapał. I lina, i no. Ekipa Pokera wygrywa zawody generalnie.
No. Karaś.
Zawody się skończyły. Ekipa Pokera wygrała.
Dobra. O co się chodzi?
Nie puszczaj jeszcze.
Ja tak jeszcze zrobię ci.
Piękna rybka, nie?
Głowę.
Taki karpik był.
Nice.
Widzowie.
Finałowe wypuszczanie.
Karpia.
Leci rybka do wody.
Komuś mógł wypuścić.
No a tego się nawet nie nagra. Także to by było na tyle z tych zawodów. Ekipa Pokera czołem. Wygrywa, mamy około 6 kilo. Ale wystarczy dla wszystkich.
Oczywiście to.
Łowić, łowić. Tego, nie łowić, tylko wypuszczać.
Zagrożenie.
Nie patrzcie, tak by to...
3, 2, 1, go!
No, ej, patrzcie to.
Wypuszczony. Dobra, puść go. Poszedł!